Cześć. Niech was Bóg błogosławi. Po różańcu męskim jadę do Kauflandu załatwić się i coś przyszykować na wyprawę do Kluczborka. Przyjdźcie mnie poznać. Nie jestem nieosiągalny. Idziemy obok siebie. Żyjecie we mnie, a ja w was. Nigdy nie jesteśmy rozłączeni. Nigdy. Przyjdźcie zaczerpnąć z mojej nieskończonej dobroci i pozwólcie waszej surowości rozpłynąć się w mojej czystości. O córko, choć wiele moich umiłowanych dzieci uświęcił chrzest, to tylko niewiele z nich zna mnie takim, jakim jestem. Zapominają dostrzegać we mnie kochającego Ojca. Wielu z nich porzuca mnie, sądząc, że jestem dla nich niedostępny. Wielu z nich zna mnie po swojemu, doznając stałych uczuć pogardy względem mnie. Niektórzy myślą o mnie tylko z obawą. Inni jeszcze wątpią w moją nieskończoną miłość. W tym miejscu przerwałam. Dostarczono mi właśnie zamówiony obraz świętego całunu. Wpatrywałam się w niego, a następnie zaczęłam ponownie pisać, ciągle na niego patrząc. Przypomnij sobie, ja ciągle cierpię. Wasulo, jakże jestem napojony goryczą. Dlaczego, dlaczego tyle moich owieczek się rozpierzchło? Popatrz na nie, czyżby moja ofiara była daremna? Córko, jakże jestem nieszczęśliwy. Jakże rozdarta jest cała moja dusza. Cierpię. Karm moje owce i nie zniechęcaj się w pisaniu. Nie, panie, nie zniechęcę się. Dam ci siłę, której będziesz potrzebować. Pójdź, pracujmy, kontynuujmy. Jestem twoim nauczycielem. Rozraduj mnie i nie zapominaj o mojej obecności.